Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W pięćset trzydzieści D xDrive z dwa tysiące dwudziestego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie, zapraszam. Pod maską tego samochodu znajduje się trzylitrowy, sześciocylindrowy silnik diesla o mocy dwustu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych. Współpracują z automatyczną ośmiobiegową skrzynią biegów oraz napędem na cztery koła xDrive. Samochód posiada osiemnastocalowe obręcze aluminiowe. Kolor to biel mineralna, metalizowany. Jest to egzemplarz w nadwoziu Touring po faceliftingu. Posiada srebrne listwy wokół szyb, srebrne relingi, szklany dach panoramiczny. Wewnątrz widzimy komfortowe fotele ze skórzaną tapicerką w kolorze koniakowym. Samochód posiada bogate wyposażenie, między innymi systemy asystujące plus z tempomatem aktywnym oraz ostrzeżeniem o martwym polu w lusterkach. Posiada również head-up display na szybie. A przebieg naszego samochodu to siedemnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia cztery kilometry. Duży ekran nawigacji Professional, ogrzewane fotele przednie, tylna kanapa z mocowaniami Isofix oraz podłokietnikiem dla pasażerów z tyłu. Samochód posiada klimatyzację automatyczną czterosferową. Jak to w nadwoziu Touring, możemy otworzyć osobno szybę bagażnika oraz klapę bagażnika, czy to przyciskiem na klapie, czy to przyciskiem na kluczyku, czy to przyciskiem na drzwiach kierowcy, czy też gestem nogi pod zderzakiem. W ten sposób możemy wyciągnąć elektryczny hak holowniczy, który jest w tym samochodzie.
Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszamy do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego dwieście cztery. Zapraszamy również do kontaktu z doradcami oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.